Taki półmisek łazanek. Spokojnie starczy na cały dzień. Jest boczek. Łazanki. No i przyszła pora na łazanki. Kupiłem taki słuszny kawał boczku. Pokroiłem w kostkę. Cebulę tak samo. Teraz przesypuję łazanki. Gotuję każde 100 gram w litrze wody. Gdy woda się zagotuje, wrzucam na 4-5 minut. I tak gotuję. Najpierw obsmażam boczek. Kapustę kiszoną kroję jak najdrobniej. Gdy kapustę przesiekałem, całe mięso razem z cebulą obsmażam. Następnie dorzucam posiekaną kapustę i przyprawiam. A czym przyprawiam? Zaraz. Do łazanek wlatują takie marynowane pieczarki, które siekam w małą kosteczkę. Tak pokrojone pieczarki są po prostu wyśmienite. Świeży boczuś ląduje na patelni. Dorzucam także cebulę. I nic więcej do łazanek nie potrzebuję. To wszystko ląduje na patelni. Całość podsmażam na sprężysto i wlatuje kapusta. Na koniec wlatują marynowane grzybki i kapusta. Pieprz młotkowany z kolendrą, kmin rzymski. Co na przyprawę do łazanek? Oczywiście pieprz i trochę soli. Całość rozgniatam i jak urobię, przesypuję do naszych łazanek. Ale to pachnie. Całość rozgniatam i jak urobię, przesypuję do naszych łazanek.
Ale to pachnie. I tłuczkiem rozgniatam wszystko i wrzucam całość do patelni. Jak już mam wszystko, mieszam. Staram się wytrącić jak najwięcej wody. Gdy dobrze wymieszam grzyby, boczek i kapustę z przyprawami, przykrywam pokrywką. Zaglądam do wody. Jeszcze woda się nie gotuje. A tutaj już bucha z garnka. Gdy porcja 100 gram łazanek przekroczyła 12 zł, postanowiłem sam wziąć sprawy w swoje ręce. Korzystając z okazji, jeszcze sobie wrzuciłem kotlecika do odgrzania. Gdy łazanki się ugotowały, przerzucam całość do kapusty i mieszam. Na pół kilo kapusty kiszonej spokojnie połowa paczki, 250 gram makaronu, łazanki wystarczy. Tak wygląda półmisek łazanek bez ceregieli. I jeszcze dymek leci. Jest grzybek, jest kapusta, jest boczek. Czego chcieć więcej? Łazanki. Łazanki. No to smacznego. Łazanki na obiad. Dobrze przesiekana kapusta robi robotę. Miękki makaron, dobre przyprawy, podane na gorąco. Łazanki na obiad. Nic wspanialszego. Dzieci to uwielbiają. No to smacznego. Łazanki na obiad.